Witajcie widzowie w kolejnym materiale na kanale Strefa Wojska. Na dobry początek weekendu zapraszam do odcinka wojskowych newsów. O czym dzisiaj? Pogadamy m.in. o aferze w Bułgarii. Kraj ten niedawno otrzymał swój pierwszy nowy samolot typu F-16. Brzmi pięknie, ale wiadomo już, że się zepsuł. Naprawa się przedłuża i jest on obecnie uziemiony. Będzie też o Mesko, które wchodzi w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Władze tej spółki poinformowały, jak przebiega proces rozbudowy zdolności produkcji amunicji i od razu wam zdradzę, że szału nie ma, ale źle też nie jest. Pojawi się również wątek symboliczny, a mianowicie jeden z ostatnich lotów polskich Su-22. Urządzono im pożegnalną sesję zdjęciową, gdyż już za chwilę zostaną wycofane z użycia. Stare odchodzi, ale nowe nadchodzi. Powiem dziś jeszcze o K2, które trafiły do kolejnej polskiej brygady, a także okrętach podwodnych z Korei Południowej. Peru bowiem porozumiało się z Koreańczykami i zaprojektują wspólnie jednostki dla tego kraju. Zapraszam Was jeszcze do wczorajszego odcinka, w którym poruszyłem temat Dassault Rafale. Czy ten samolot to dobra opcja dla naszego wojska? Co potrafi i jakie ma możliwości? O tym wszystkim wczoraj, a teraz zacznijmy wojskowe newsy. Kolejne czołgi K2 trafiły do polskich żołnierzy. Dostawy czarnych panter z Korei Południowej przebiegają bez zakłóceń. Trzeba uczciwie przyznać, że Seul z podpisanych umów skrupulatnie się wywiązuje. Ostatnia umowa wykonawcza na 180 egzemplarzy azjatyckich kotów powinna zostać zrealizowana do końca tego roku. Już teraz w naszym kraju jest 110 egzemplarzy tej koreańskiej konstrukcji. Jednak dostawa do Polski, a potem przekazanie czołgów bezpośrednio do jednostek to inny proces i on także ciągle trwa. W ostatnich dniach kolejni nasi żołnierze mogli się cieszyć z otrzymanych K2. Chodzi dokładnie o 15. Giżycką Brygadę Zmechanizowaną imienia Zawiszy Czarnego, a dokładnie podporządkowany jej batalion czołgów Ułanów Krechowieckich w Orzyszu, który wcześniej użytkował PT-91 twardy. Polskie czołgi w nieznanej liczbie, ale na pewno w dość wysokiej, trafiły na Ukrainę, więc ich zastępowanie K2 to realne wzmocnienie potencjału naszych sił pancernych. Zatem to bardzo dobra wiadomość. Teraz czekamy jeszcze na umowę w sprawie kupna prawdopodobnie 180 K2PL oraz około 80 wozów towarzyszących. To na początek, choć spodziewane są kolejne umowy i docelowo mamy pozyskać nawet 1000 czołgów tego typu. Natomiast kiedy spodziewana jest najbliższa umowa? Według zapowiedzi nawet za kilka tygodni, ale szczerze mówiąc widzowie, nie przykładałbym do tego większej wagi, bo jak dobrze pamiętamy według nieoficjalnych informacji, umowa miała zostać podpisana jeszcze podczas MSPO 2024. Tymczasem mamy maj 2025. W każdym razie negocjacje trwają.
Amerykanie tracą kolejnego Super Horneta. Choć to dalej bardzo nowoczesna maszyna, to F-18 Super Hornet to platforma schodząca. Producent, czyli firma Boeing, próbowała zachęcić zagranicznych odbiorców jej pozyskaniem, no ale w międzynarodowych przetargach ten samolot okazał się po prostu za słaby. Przegrywał m.in. z F-35A. Z kolei w ostatniej rywalizacji o nowy pokładowy samolot dla marynarki wojennej Indii poległ w rywalizacji z francuskim Dassault Rafale. Po co o tym wszystkim mówię? Może jednak jest nadzieja, że jeszcze trochę samolotów zostanie zamówionych, ale tym razem przez wojska USA, które w ostatnich miesiącach straciły aż 3 tego typu samoloty w konfrontacji z Huti. Od kilku miesięcy Stany Zjednoczone prowadzą operację wobec tego plemienia, aby m.in. przywrócić swobodną żeglugę na Morzu Czerwonym i Zatoce Adeńskiej. Od razu zaznaczam, że w ostatnich dniach podpisano rozejm, więc może faktycznie to się uda. Ale cena tego osiągnięcia dla US Navy mała nie była. Co tym razem się stało? Pierwszy Super Hornet został stracony w wyniku Friendly Fire, kiedy to został zestrzelony przez amerykański niszczyciel. Drugi, zaledwie kilkanaście dni temu, zsunął się z pokładu lotniskowca, kiedy on w wyniku ataku Huti dokonał nagłego i gwałtownego manewru, aby uniknąć pocisków wroga. Najnowszy wypadek nie ma prawdopodobnie stricte związku z działaniami bojowników, bo według niepotwierdzonych informacji podczas lądowania nastąpiła awaria. Być może lina wyhamowująca samolot została zerwana. Być może hak F-18 Super Hornet nie zdołał jej złapać. Być może inne systemy nie zadziałały. W każdym razie na potwierdzenie, co dokładnie się stało, jeszcze trochę poczekamy. Ale samolot nie zdołał utrzymać się na pokładzie ani wznieść się w górę i skończył w morzu. Na szczęście we wszystkich tych trzech wypadkach załogom udało się czy to katapultować, czy wyskoczyć z samolotu, jak to miało miejsce w drugim przypadku. Chociaż tyle dobrego. Jeden Super Hornet to koszt około 60 milionów dolarów. Czy Griffony trafią do Iraku? W ostatnich wojskowych newsach przewijał się zarówno ten francuski pojazd, jak i Irak. W pierwszym kontekście mało pozytywnym chodziło o Belgię, która oprócz Griffona pozyskała także rozpoznawczego Jaguara. Cały program przebiega tam mało korzystnie. Jest bardzo drogo, a sama współpraca przemysłowa z Paryżem ma się nie układać zbyt dobrze. Z kolei Irak pojawił się w kontekście pierwszych dostaw do tego kraju wielozadaniowych śmigłowców H-225M Caracal. W dzisiejszym odcinku obie te kwestie się krzyżują. Mianowicie Francja chce najwyraźniej zainteresować Bagdad kolejną transakcją, w której centrum może się znaleźć właśnie Griffon, a być może także inne pojazdy powstające w ramach programu Scorpion, a więc Jaguar i wielozadaniowy pojazd Serval w układzie 4x4. Griffon był prezentowany irackim przedstawicielom jako bardzo optymalne rozwiązanie na panujące w tym kraju pustynne warunki. Nawet jeśli ostatecznie dojdzie do tego kontraktu, to jesteśmy dopiero na początku drogi do jego zawarcia, natomiast bez wątpienia Paryż chce się umocnić w tym kraju Bliskiego Wschodu. Co do Griffonów, to sama Francja zamierza kupić ponad 1800 tych pojazdów z perspektywą do 2035 roku. Będzie to jeden z podstawowych wozów w tamtejszym wojsku. Będzie występował w wielu wariantach, m.in. dowodzenia, ewakuacji medycznej, obserwacji artyleryjskiej, czy jako nośnik dla innych typów uzbrojenia, jak moździerz.
Peru zbuduje swoje okręty podwodne z Koreańczykami. Kiedy u nas program Orka wlecze się niemiłosiernie, to inne kraje skrupulatnie rozwijają swoje floty. Niektóre w oparciu o swoje rodzime technologie, a inne we współpracy z zagranicznymi partnerami. Tą drugą opcję wybrało Peru, a pomoże w tym HD Hyundai Heavy Industries. Z ramienia tego państwa z Ameryki Południowej została wybrana stocznia Sima, a bazą będą okręty z projektu HDS. Zatem nie mamy do czynienia już z gotową jednostką, która zostanie najwyżej wyprodukowana w kraju odbiorcy, a z wspólnym zaprojektowaniem nowej jednostki. W tym wypadku mówimy o wyporności 1500 ton, czyli znacznie mniejszej jednostce w porównaniu z propozycją dla Polski. Ten sam koncern bowiem chce nam sprzedać HDS 2300 o wyporności 2300 ton. Swoją drogą o tej propozycji macie film na kanale, do którego serdecznie zapraszam. Do tej pory Peru wykorzystuje 6 okrętów podwodnych niemieckiego projektu typu 209. W obecnej fazie przechodzą one modernizację, ale ze względu na swój wiek zbyt długo służyć nie będą. Natomiast wybór Korei Południowej dziwić nie może. Kraj ten ustanowił w Peru swoisty przyczółek dla swojej zbrojeniówki. Lima pozyskała m.in. K2 czy transportery opancerzone K808 w układzie 8x8. W kwestii okrętów, ale tym razem nawodnych, również sporo się dzieje. Peru z tą samą firmą z Korei Południowej zbuduje fregatę, okręt patrolowy oraz dwa lekkie okręty desantowe. Wszystko za nieco ponad 460 milionów dolarów. Ich budowa już się rozpoczęła i ma miejsce również na terenie Peru. Inne kraje Ameryki Południowej, i to mam na myśli Chile i Brazylię, również rozwijają swoje floty okrętów podwodnych, ale one poszły nieco inną drogą i pozyskały okręty francuskie typu Scorpène. A skoro jesteśmy przy okrętach podwodnych, to jeszcze informacja z Singapuru. Kraj ten zdecydował się na realizację opcji i dokupił kolejne dwie jednostki typu 218 SG. Bazują one na niemieckim typie 214. Mają około 70 metrów długości i pod wodą wypierają 2200 ton. Mają także napęd niezależny od powietrza. Nowe okręty powstaną w Niemczech w stoczni producenta ThyssenKrupp, który obecnie zajmuje się m.in. budową okrętów podwodnych zupełnie nowej generacji 212 CD dla marynarek wojennych Niemiec oraz Norwegii. Ten okręt jest nam także proponowany w ramach programu Orka. A ostatnia sesja polskich Su-22. Może wśród Was widzowie są tacy, którzy nie wiedzą, że w polskich siłach powietrznych są jeszcze tak stare samoloty pochodzenia radzieckiego jak myśliwsko-bombowe Su-22. Zaczęły one trafiać do nas od 1984 roku i łącznie mieliśmy je prawie 100 egzemplarzy, zarówno w wersji bojowej, jak i szkolno-bojowej. Nie muszę wam chyba mówić, że obecnie nie nadają się one do jakichkolwiek operacji ofensywnych, szczególnie, że nie były one głęboko zmodernizowane. Już od dłuższego czasu wymagają wymiany, ale dopiero sytuacja na wschodzie spowodowała gwałtowne przyspieszenie modernizacji polskich sił zbrojnych. Jednym z jej elementów jest wymiana Su-22 na FA-50, których łącznie kupiliśmy 48 egzemplarzy. 12 sztuk już mamy, a kolejne 36 powinno do nas trafić w latach 2025-2028.
Ostateczne wycofanie ze służby radzieckich samolotów ma nastąpić w tym roku. W związku z tym wydarzeniem w ostatnich dniach zorganizowano pożegnalną sesję zdjęciową, gdzie w całej krasie można było podziwiać tę konstrukcję, na której przez lata latali polscy piloci. Tu widzowie niespodzianki nie będzie i nawet w przypadku przesunięcia dostaw kolejnych FA-50 nie będzie przedłużenia służby Su-22. Choć można trochę narzekać, że ten samolot dopiero teraz skończy w muzeum, to jednak myślę, że warto docenić ich służbę, bo w swoim czasie była to dość ciekawa konstrukcja, która charakteryzowała się m.in. zmienną geometrią skrzydeł. Był on eksportową wersją radzieckiego Su-17, który wszedł do służby w 1970 roku. Pierwszy bułgarski F-16 uziemiony. Popsuł się. Bułgaria w dwóch transzach kupiła 16 F-16 w najnowszym wariancie Block 70. Mamy więc do czynienia z zupełnie nowym samolotem, który pod względem technicznym znacznie przewyższa nasze Jastrzębie w standardzie Block 52 Advance, ale one zostały zakupione na przełomie wieków, więc to akurat nie może dziwić. W wersji Block 70-72 mamy znacznie lepszy radar w standardzie AESA, bogatsze wyposażenie kabiny pilota, czy bardziej wytrzymały płatowiec, którego resurs został zwiększony z 8 do 12 tysięcy godzin lotu. Sofia już otrzymała pierwszy samolot tego typu, który przyleciał na początku zeszłego miesiąca. Jego przywitanie odbyło się z wielką pompą. No i na tyle pozytywnych wiadomości, ponieważ bułgarski Sokół już się zepsuł. Sprawa wyszła na jaw podczas rutynowych testów przed wprowadzeniem samolotu do służby. Nie wiadomo do końca, co uległo awarii, bo bułgarskie wojsko nie chce tego powiedzieć wprost. Wiadomo tylko o usterce jakiegoś systemu pokładowego. Kolejnym pytaniem, które pada, to kiedy nastąpiła awaria? Czy w trakcie lotu z USA, a może już na terenie Bułgarii? Bo raczej odpada opcja, że bułgarskie F-16 uległ zepsuciu jeszcze u amerykańskiego producenta, czyli Lockheed Martin. Padają nawet oskarżenia o sabotaż najnowszego samolotu, który ma zastąpić leciwe MiG-29. Jednakże ta awaria ma nie być poważna, więc dlaczego nie została szybko usunięta? Ano Sofia chciała przeoszczędzić na całej umowie z USA. Wraz z samolotami kupiono co prawda amunicję, jak pociski AIM-120 AMRAAM czy Sidewinder, ale nie zapewniono pełnego wsparcia technicznego. Nie wykupiono na przykład dostępu do całodobowego centrum serwisowego Lockheed Martin. Gdyby tak zrobiono, ale jednocześnie zapłacono więcej, to wadliwa część już dawno byłaby wymieniona, a nowa dostarczona. W związku z tym Bułgaria będzie musiała podpisać dodatkową umowę na czynności serwisowe. Także widzicie widzowie, że po taniości zazwyczaj się nie opłaca i potem trzeba płacić jeszcze więcej. Mesko zwiększa produkcję amunicji artyleryjskiej 155 mm. Powoli widzowie, powoli zaczynają spływać dobre informacje z polskiej, tej państwowej części zbrojeniówki w kwestii produkcji tak potrzebnej amunicji artyleryjskiej kalibru 155 mm. Mianowicie spółka Mesko, którą możecie znać m.in. z produkcji przeciwpancernych pocisków Spike, a kiedyś może rakietowych GMLRS, jeśli wreszcie dogadałem się z Amerykanami, poinformowała o postępach w rozwoju zdolności produkcyjnych w zakresie wspomnianego przed chwilą uzbrojenia. Kluczowe w tym zakresie wydają się inwestycje podjęte w zakładzie w Kraśniku. Mają one spowodować znaczący wzrost wolumenu wytwarzanych pocisków. Z jednej strony zmodernizowano obiekty wchodzące w skład zakładu, a także kupiono przylegającą do niego ziemię, aby rozbudować infrastrukturę.
Pozyskano także niezbędny sprzęt do produkcji, jak tokarki czy urządzenia dźwigowe. Do tego też będzie zwiększana obsada kadrowa, co ma się też przyczynić do rozwoju ekonomicznego regionu. Wszystkie plany powinny zostać zrealizowane w drugiej połowie 2027 roku. Wtedy to powinien zostać osiągnięty docelowy poziom produkcji amunicji, szacowany obecnie na około 150 tysięcy sztuk rocznie. No więc nie jest to liczba, która powoduje, że można spaść z krzesła, ale znacząco więcej niż teraz, kiedy to całe PGZ produkuje rocznie około 50 tysięcy sztuk amunicji tego typu w ciągu całego roku. Do tego Mesko w innym zakładzie w Pionkach chce rozpocząć wytwarzanie ładunków modularnych do amunicji właśnie kalibru 155 mm, aczkolwiek w tej materii firma jest dopiero na etapie opracowania biznesplanu i pozyskiwania funduszy. Zatem na zakończenie tego projektu jeszcze trochę poczekamy. Podsumowując ten wątek, widzowie, to warto odnotować jakieś pozytywne zmiany w PGZ i liczby, które mogą już budzić nadzieję, że będziemy w stanie prowadzić konfrontację z wrogiem dłużej niż kilka dni, a nie już po kilkudziesięciu godzinach oczekiwać na dostawę amunicji od naszych sojuszników, bo nasze magazyny będą już puste. Oby więcej takich informacji z polskiego podwórka, zarówno z części państwowej, jak i prywatnej. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, super, że jesteście. No i jak zawsze zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Dawajcie znać, co o nich myślicie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!